Niestety sprawdziły się pesymistyczne prognozy dotyczące restartu edukacji po przerwie na walkę z koronawirusem. Kosztem niemal całego drugiego semestru swoje będzie jednak musiała odchorować. Co oznacza, że w bieżącym roku szkolnym uczniowie do ławek już nie wrócą. Legionowo oczywiście nie stanowi pod tym względem wyjątku.
Wszyscy mamy nadzieję, że nowy rok szkolny rozpocznie się już normalnie, że nie będzie nawrotu epidemii. Natomiast dzisiaj najważniejsza sprawa to oczywiście przeprowadzenie matur i przeprowadzenie egzaminów ośmioklasisty.
W każdej szkole przy wsparciu odpowiedzialnych za oświatę urzędników z ratusza kompleksowo się do tego przygotowano. Póki co wygląda na to, że z dobrym skutkiem.
My zabezpieczyliśmy je w środki ochrony osobistej oraz środki do dezynfekcji. Natomiast cała procedura oczywiście musi przeprowadzić dyrektor wraz z kadrą. Mamy nadzieję, że tutaj się bez żadnych niespodzianek to obejdzie.
Co do żłobka, przedszkoli i szkolnych oddziałów dla maluchów, ich częściowe otwarcie spotkało się z różnym przyjęciem. Wielu rodziców najwyraźniej zaakceptowało fakt, że czas pozostały do wakacji ich dzieci spędzą głównie w domach.
Obecnie w szkołach na zajęciach opiekuńczo-wychowawczych tak naprawdę to zajęcia świetlicowe, tak to możemy w skrócie nazwać, uczęszcza raptem garstka dzieci, jest ich nawet mniej niż w ubiegłych tygodniach. Troszkę więcej dzieci mamy w przedszkolach, natomiast bardzo duży wzrost zainteresowania jest w żłobku, gdzie wypełniliśmy dotychczas obowiązujący limit od czerwca.
Ponieważ sporo dzieci wylądowało na liście oczekujących, w duchu aktualnych przepisów zwiększono liczbę dostępnych w żłobku miejsc. Przybyło ich dokładnie jedenaście, ale wciąż jeszcze nie udało się przyjąć wszystkich maluchów.
Ja mam nadzieję, że lada chwila te limity zostaną zwiększone, tak jak zniesiono limity w sklepach czy kościołach, czy zwiększono limity osób, które mogą przebywać w środkach komunikacji publicznej, też, że taka zmiana będzie tutaj w żłobkach. Wiemy, że, że jest duże oczekiwanie ze strony rodziców, którzy chcą wracać do pracy. Oczywiście pozostałe kwestie związane z ochroną pracowników, ich bezpieczeństwem, zdrowiem, oczywiście jak najbardziej dalej będą zachowane.
Jakkolwiek potoczy się końcówka tego roku szkolnego, uczniowie, nauczyciele i sternicy oświaty wspominać go będą jeszcze długo i trzymać kciuki, aby się prędko nie powtórzył.